Witam serdecznie, bardzo gorąco. Jesteśmy na pasiece, kropi sobie deszczyk. Mniej więcej godziny tak dwunastej, trzynastej, może coś takiego. Pszczoły widziałem, że mogły, mogły sobie coś tam polatać. Tak, tu przyniosłem ostatnio sadzonki z ogródka. Tulipany. Widzę, że ich mocno nie uszkodziłem. Jadą dalej. Wypuszczają kwiatki, słuchajcie. Nie? Tu lawendy przesadziłem. Tu, o, to tu jest ziemowit. Ziemowit. Tak, cebulki. Tu różę jakąś przytaszczyłem. Niby też jakaś to jest super róża. Zobaczymy. Ja tak, może Ewelin. A ja przytargałem jeszcze jabłonkę. Patrzcie, jaką jabłonkę przyniosłem. Na pasiekę. Taką jabłonkę wykopałem. To jest jakaś taka dziczka z pestki. O ile to jest jabłonka. Wydaje mi się, że tak, to jest jabłonka. I, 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 albo gruszka, ale, ale to raczej jabłonka. Yy, I co? I ona miała piękny swój kształt i mówię, nie, no wykopię ją. I udało mi się bardzo solidnie wykopać właśnie i, i przyciąłem ją już, tak, żeby sobie ją prowadzić. Ja ją znowu wykopię, ale dopiero na jesień, tak? Tu jest na razie jest tak, albo dopiero za dwa lata, za trzy lata. Znowu można ją przyciąć i znowu można ją wykopać, tak? I znowu ją można przesadzić. No, nie? Na razie sobie tutaj coś przed ulami sadzę, bo sobie zbieram niektóre rośliny na później. Taka jest filozofia, dlatego w tym roku może nawet całkiem ciekawie wyglądać. Słuchajcie, idziemy do tego ulika. Yy, może nagramy to, nie wiem jak, bo chciałbym, żebyście właśnie widzieli, że, że ten kwas był tutaj, nie? Coś porobiony. Nie. Słuchajcie, ruszymy naszą przygodę i zobaczymy, co tu jest grane. Tak, w razie czego polecimy sobie po kwas. O. Mam nadzieję, że damy radę po prostu bez dymu to wykonać. Mi się wydaje, że wszystko będzie widać. Ja działam. Oby nie spadł ten nasz sprzęt. Dobra, ja widziałem, byłem tu przed chwilą. To czy wcześniej byłem tu, z godzinę temu, lekko. Widziałem, że ten kwas po prostu wyparował. Tak. Tylko zerkłem po prostu i widzę, o, wyparował. Więc zaraz tu zadziałamy, żeby zamknąć te pszczoły z powrotem. A słuchajcie, ja jeszcze polecę po ten futer. Ja im dam.
Dobra, idę do was. Mamy to. Mam futer. Dostanę całą pajdę już. Trudno, nie chcę mi się tego kroić nic. Ostatnia taka. Więc szybciutko, zanim się coś tu one rozjuszą czy coś, poskładam to szybko do kupy. Pyk. Pyk. Delikatnie. Tak. Delikatnie. Szybciutko. O. Teraz ja już. Dobra, tu były z jednym patyczkiem. To niech są. Tu dam im tą szmatkę, co miały już nową, z tą dziurką. O. Tak. No i trudno, nie? Niech już siedzą na szmatce nowej. I tutaj im dam ten. I te sześćdziesiąt mililitrów widać wyparowało. Tu mam szmatkę starą. Pięknie jest opropolisowana. Mogłem jeszcze ją zostawić. Na razie je przykryję. Nie? Żeby miały podwójną na ten rozruch. I tu, żeby ciepło im się utrzymywało, a później zaraz ściągniemy, żeby tu się jakiś syf nie dział. Nie? Ale na razie niech se jest, żeby tu im grzało, nie? Wilgotne trochę od tego kwasu. Ale dobra, słuchajcie, sześćdziesiąt mililitrów wyparowało, tak? Więc wszystko jest niby jakby w porządku. Zobaczymy, co dalej. Nie? Zaraz obejrzymy, co przed wylotkiem się dzieje. Tu już może powędrować ładnie. O! Ich poduszka. I tu miałem coś matę czy coś. Już nie pamiętam, jak to było. Tu jest schowana. O. I mamy, nie? Kwas wyparował. Na razie czekamy na pogodę, żeby przeglądać te pszczoły. Nie? Ale no to wyparowało sześćdziesiąt mililitrów. I, i to już mogło wyparować już to, że rano był koniec, nie? Dzisiaj na pewno to się skończyło. Dobrze, słuchajcie. Są, tak? Tu na razie sypek przygnieciemy. Tu bierzemy dłutko i zaraz będziemy lecieć. Słuchajcie, idziemy. Idziemy do kolejnej rodzinki. Tak, gdzie chcę to wykonać. Teraz tak, tu sobie obejrzmy.
Nie? Widać coś tam, pszczoła jakaś. Dupkę ma nierozwiniętą do końca. Nie? Na ziemi nie widać. Może tych dużo tych sztuk nie było, nie? Tej pszczoły jakiejś takiej zmasakrowanej. Ale dobra, słuchajcie, walczymy, to walczymy. Idziemy tutaj do rodzinki tej. Nie? Może z tej strony spróbujemy to pokazać. O! Dobra, super. Tu postawię tą tą. W razie czego pójdziemy zaraz po kwas. Okej. Działamy. To jest krótka misja, więc ja mogę to wam wszystko pokazać o tak. No dobra, no nie wiem, jak to ustawić na szybko. Może na tym dłucie. Dłuto i tak będziemy używać na końcu, bo ja tu muszę po prostu beleczkę włożyć, tak? Dobrze, jesteśmy przy uliku. Zaraz ewentualnie jeszcze pójdziemy po kwas razem. Nie? Dobra. I tu, tu był defekt widoczny. Widziałem. Nie? Zobaczymy. Niestety nie mam żadnego ciucha, nie nic. Znaczy mam tylko ten... Tu widzę jest, o! Pszczoła porażona. Tak? Nie ma. Nie wiem, czy to będzie widać tak mi z ręki, ale no nie ma. Nie ma tych skrzydeł, tak? Tu jest kolejna. No tak. Dobra, słuchajcie. Spróbujemy je ustawić na kwas. Mimo tego, że jest taka pogoda, jaka jest. Tak. O, dobra. Spróbujemy je ustawić na kwas. Pszczoły tak, niech tak są. To je trochę przy ten, nie? Możecie sobie popatrzeć, jak sobie chodzą te i sobie pojadają te moje jedzonko. Tak, a ja idę szybko nalać do buteleczki sześćdziesiąt mililitrów. Zaraz pojedziemy dalej. O.
Dobrze, słuchajcie, mam to. Nie? Mam tą buteleczkę już tu przygotowaną. Pyk. Teraz jeszcze kijki jakieś. Holender, mieliśmy kijki, nie? Dobra, mam już też kijki. Tam możecie sobie obserwować. Miałem właśnie nadzieję, że przez ten moment tutaj te pszczoły jakoś się zlezą do siebie. O, tu jest pszczoła porażona, tu jest bez skrzydeł, tak? Tu jest, nie? Widać. Tu jakieś drobna, tu porażona. Nie? Więc widać, że niestety, słuchajcie, coś tu takiego miało już miejsce, tak? Tak. Bardzo dużo już tutaj spotkaliśmy pszczoły, tak? Z defektem. Tu jest porażona dużo, nie? Szukamy, patrzymy. Tu ta rodzinka, widzę, nie jest jakoś... Dobra. Odpadły pszczoły. Okej. Teraz zamknę ten tył, co jest bez tych pszczół. Nie? Tu. O. Tu zamkniemy ten tył. Tu widać, jest za mały ten daszek dany. Dobra. I tu tak pszczoły siedzą, nie? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak pięć i pół uliczki powiedzmy, nie? Tak, ale to jest ramka typowo już podwójna. No dobrze, słuchajcie. Aby nie tracić czasu, te pszczoły, one nie są takie miluszkie jak niektóre inne, co mam. Więc możemy śmiało tak tu im postawimy, oj, żeby było bardziej po środku może. Dobrze. Tu im damy to ciacho, tak jak one sobie pożerały, to tak tu bardziej na tył może. No i na razie będą tak otwarte, tak? Zamykam. Co to jest? Pszczoła nieżywa. O. Zamykam. Tak.
I niech tak siedzą z tym kwasem. Mam nadzieję, że się uruchomi w nich. Podejrzewam, że raczej tak. Tu teraz damy im tutaj tak. I jeszcze im uchylimy zaraz wylotek. Tak. I teraz będą zamknięte na razie ten, w ten właśnie sposób. O. Tu z tej poduszki zrobimy pod tegową, tu pyk. Jest wieżyczka. Jak ze snów, tak? I niech tak na razie jest. I teraz w tym ulu jeszcze zrobimy taki numer. O. Ze względu na to, że on ma wylotki, że tu ma dziurki, tak? On ma tu dziurkę, tu dziurkę i tu. Ta, ta dziurka jest na razie zatknięta. Żeby ten kwas nie pojarał niczego, ja często mam konstrukcję takich uli i uważam, że to nie jest takie najgorsze. Że tu po prostu, między tą płaską dennicę i wszystko. Wkładam po prostu w narożnik tak beleczkę. Tak, w tym momencie tutaj się robi duży bardzo przewiew. Tak, mogę nawet, o, że tu czasami tak podkładam tylko. Na samym narożniczku. O, wtedy się nie robi taki może aż mocno, nie? Ale to jest ok. Tu mam podłożone tak po prostu centymetr kijka i to wystarczy, tak? I tu przynajmniej po tym kijku widzę, że tu jest kwas w tym momencie robiony. Tak? I uważam, że to jest super sprawa, że właśnie yy, możemy sobie w taki różny sposób te nasze ule poustawiać, że to wszystko będzie działać. I to by było to wszystko, jeśli chodzi o to. To by była druga rodzinka, przy której właśnie coś takiego zauważyłem. Chodziłem po wszystkich chodziłem po wszystkich ulach, oglądałem tu różnie i tak dalej. I ja nie widzę po, po innych pszczołach, żeby jakieś w ogóle coś takiego miało miejsce. Tak? Tu było grabione wcześniej. No to tutaj osyp, nie? Żadnych takich świeżych pszczół teraz nie widać. Tak, więc <clears throat> ja to badam. Za każdym razem jak jestem, to sobie chodzę i patrzę, czy tu chociaż pojedyncza sztuka nie leży gdzieś tu. Tu jest na przykład wylotek, to tu by coś leżało, nie? Gdzieś. Coś świeżego. I zaraz bym to widział. Więc ja sobie badam. No i zrobię tym kwasem, tak? Trudno.
Coś pszczoła nie dała rady, nie? Tu właśnie robiliśmy tym kwasem. Tak, chodź, przejdziemy się po pasiece. No tak, no co, ja wszystkich rodzin nagle nie będę pędził tym kwasem. Tylko tam, gdzie będę widział jakieś defekty. Tak? Gdzie się dzieją jakieś defekty i, i ja wiem, że to jest kwestia powarozowa i tak dalej, i tak dalej, więc no w zeszłym roku, to jeszcze raz powiem, nie? Ja nie widziałem uli, żeby miały, że rodziny miały, że nie miały skrzydeł. Słuchajcie, pogoda nie jest za jedwabista, tak? Agrest wygląda w tej chwili tak. Kwiatki już się robią, prawda? Nie? A jest pogoda jaka jest. Dzisiaj pszczoły na pewno miały okazję sobie coś tam popędzić. Nie? Nie. Tu wygląda dobrze pszczoła. Tu wygląda dobrze. Nie? Patrzmy, patrzmy. Gdzie jest coś wyrzucone, wtedy trzeba penetrować. Ja nie mówię, nie każda pszczoła jest taka, że, że, to, że to od razu musi być wirus czy coś. Nie? Najgorzej jak pszczoła jest zdeformowana, że nie ma właśnie tych skrzydeł. To jest ob, ob, objaw, bo to młoda pszczoła jakaś mogła nie wyjść. Coś mogło nie wyjść, ale jak jest to te deformacja skrzydeł, to jest wtedy beznadziejna sytuacja, tak? No. Wtedy to widać, tak? Po pszczołach. A później masz pasiekę, na pasiece chodzą pszczoły z buta, nie? Później. Więc ja to lubię obadywać pszczoły. Nie? I jak coś się dzieje, to sobie tam jakoś działam na to. Tu widać pszczoły przychłodziło, nie zdążyły wejść do uli. Ale od razu tutaj patrzę, tak? Czy to aby nie jakieś coś świństwo, nie? Oglądam te wszystkie trupki, bo tą zdeformowaną to od razu widać, nie? O co chodzi. No dobra, tak chodzimy, chodzimy, widzę, że nie, nie. To zaraz by mi się rzuciło w oczy, tak? Więc słuchajcie, no te badania to jakieś ja lubię tworzyć. Te rodziny już na pewno na pewno nie będą powielone i tak dalej, i tak dalej, nie? O, więc to ja to lubię walczyć i ja zawsze będę walczył. Ten kwas teraz może nie do końca to jest doskonały pomysł i idealny plan, tak? Tu jeszcze muszę dołożyć jakieś beleczki. To nie jest może idealny pomysł i idealny plan, ale uważam, że takie środki posiadam i będę po prostu walczył, nie? O to, żeby te pszczoły jakoś próbować odratować, bo jeśli nie zrobimy nic, to te pszczoły po prostu będą takie zdechlaki i to nic z tego tak nie będzie. Nie? Tu sobie muszę, żeby je zamkło trochę bardziej. O.
Nie? Żeby tam się ciepło pozbierało, bo im wszystko ucieknie i nic z tego nie będzie. Tak? Dobrze, było ok. <coughs> Tam kwas odparował. Dzisiaj nie wiem, mijał, minął, jest chyba czwarty dzień czy trzeci i go już nie ma, tak? Więc jest wszystko, wszystko jest ok. Po tych pszczołach ja tam no, nic teraz nie widziałem, by trzeba było to ten, ale mam, no, mam nadzieję, na pewno tutaj było usilne sprzątanie i tak dalej, i tak dalej. To od razu widziałem, od razu, na drugi dzień już było, nie? Że białe pszczoły aż były powynoszone, więc yy, yy, strasznie rzuciło się, im się to na sprzątanie. Więc na pewno się przesprzątały na sto dwa, nie? Ten kwas tą yy, warozę też na pewno zułomnił w jakiś sposób. Nie wiadomo, czy to przeszedł w czerw dobrze i tak dalej, i tak dalej. No ale na pewno tym, yy, ta waroza, która łaziła po pszczołach, to dostała już tyłek, nie? No dobra, zobaczymy, co będzie dalej. To tyle z pasieki. Życzę wszystkim e, miłego dnia. E, e, w tej chwili dużo pracy. Dużo pracy. Niestety stodoła zatrzymała się w pewnym punkcie, nie? Magicznym i, i na razie nie chcę pójść lepiej. Ciągle mi tu pada deszcz. Nie da rady się zaszyć, a jest dużo innych prac. Te ule teraz trzeba też, nie? Miałem jazdę chwilę na te miski. Po prostu chciałem siebie trochę też sprawdzić, czy jest takiego drewna, które no po prostu szkoda mi na opał, a, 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 a ula z tego nie zrobię, a właśnie co innego, nie? No to wymyśliłem, że z takiego drewna mogę właśnie robić sobie miski, tak? Szopa jest luksus. Stodoła naprawdę ekstra, nie? Ten nasz bajzel to zaraz będzie wtedy posprzątany i pasieka będzie zupełnie inna. A tutaj, gdzie właśnie jest ten bajzel, to spróbujemy, nie, postawić trochę nowych uli. I to by było to wszystko. Na razie pogoda nie jest jedwabista i jeśli, uważam, tak się utrzyma, to ja nie wiem, czy to będzie jakoś, będą jakieś hity miodowe na chwilę obecną. I to by było to wszystko. I życzę miłego dnia i miłej pracy z gadżetami i z pszczołami i tak dalej, i tak dalej.